Cześć, z tej strony Karol Hołownia. Jesteśmy dzisiaj w miejscowości Gościsław, gdzie przyjechaliśmy w ramach konkursu na innowacyjnego farmera do państwa Kieloch. Gospodarstwo powierzchni tysiąc sto hektarów, ale co ciekawe, jest to gospodarstwo typowo rodzinne, a w nim podobno super innowacje. Sprawdźmy to. Zapraszam do gospodarstwa.
Prowadzę gospodarstwo rolne wraz z synami w miejscowości Gościsław, gmina Udanin, województwo dolnośląskie. Całe życie jestem związany z gospodarstwem rolnym. Mieliśmy siedem hektarów. Potem w osiemdziesiątym siódmym roku, jak ja przejąłem gospodarstwo rolne po rodzicach, tych hektarów było dwanaście osiemdziesiąt cztery. W tej chwili gospodaruję łącznie z synami. Każdy z synów ma część tego gospodarstwa. Każdy z synów ma część tego sprzętu, który obecnie jest. To jest wspólne, rodzinne. Wspólnie wybudowaliśmy magazyny zbożowe i ma około tysiąca hektarów. Zakup bardzo nowoczesnych traktorów, bardzo nowoczesnych maszyn ma przełożenie swoje w kosztach produkcji. Ogromne przełożenie, bo robimy to szybciej, robimy to lepiej, robimy to bardziej wydajniej, robimy to bardziej bezpiecznie i w ogóle lepiej. I to jest chyba najważniejsze, co w przyszłości będzie nas czekać. I w tym kierunku na pewno będziemy dalej podążać.
Od kilkunastu lat coraz nowsze elementy wchodzą do gospodarstwa. Zaczynaliśmy od sprzętu z komputerami, potem była wielkim wydarzeniem nawigacja, praca z nawigacją. Dzisiaj to już jest standard, mamy nowoczesne maszyny, jak chociażby rozsiewacz Kuhna czy Isaria, dzięki którym ograniczamy wysiew nawozu, zaoszczędzają pieniądze, bo nawóz jest bardzo drogi. Jakby nie było, poprawiamy jakość materiału, który produkujemy, ziarna.
W gospodarstwie posiadamy z innowacyjnych rzeczy kombajn Lexion osiem tysięcy osiemset, który y, mapuje nam na przykład plony. Na podstawie tym możemy nakładać mapę plonów z, masem, ma, ma, z mapą zasobności gleby i możemy sprawdzać, ty, czy to jedno z drugim y, współgra. Równie dobrze mamy y, traktor Axion dziewięćset sześćdziesiąt na pełnym C M O S-ie y, z C T I K-iem, system pompowania kół, który umożliwia nam większą trakcję, y, lepsze osiągi. System C M O S, który pomaga operatorowi w zmniejszeniu zużycia paliwa i popra-, poprawianiu efektywności pracy.
Jedną z takich nowych inwestycji nowoczesnych jest siewnik Raucha, dzięki któremu w, można zaoszczędzić w połączeniu z mapami i sianiem tego, co trzeba w ilości, jakiej tylko trzeba, tam gdzie trzeba, i jego zakup praktycznie po roku użytkowania zwrócił się.
Gospodarstwo prowadzi pan Alfred Kieloch z synami Tomaszem, Markiem, Piotrem, Patrykiem, Mateuszem i córką Gracją. Warunki gospodarowania z jednej strony są korzystne, bo dominują bardzo dobre gleby, średnio trzeciej klasy, z drugiej strony jednak jest tutaj aż około dwustu działek, są pola duże i małe. Gospodarze czerpią z najnowszych osiągnięć techniki pełną garścią. W ich gospodarstwie integruje się szereg innowacyjnych technologii, które działają w systemie rolnictwa precyzyjnego w pełnym zakresie. Pola są mapowane z kombajnu, wykonywane są próby glebowe, analizowane dane pogodowe z własnej stacji, a do uprawy wykorzystywane maszyny, które współgrają w tych systemach, jak chociażby rozsiewacz Kuhn Axis czy Claas Crop Sensor. Jak mówią gospodarze, korzyści z zastosowania tych technologii są ogromne i koszty sprzętu, pomimo że jest on z najwyższej półki jakościowej i cenowej, zwraca się często bardzo szybko. Warto przy tym dodać, że sprzęt w gospodarstwie jest wykorzystywany bardzo intensywnie, ale też jest niezwykle zadbany. Z kolei potężna baza na około osiem tysięcy ton ziarna została niedawno wyposażona we własne laboratorium. Każdy transport zboża z pola jest skrupulatnie sprawdzany. W ten sposób na przykład pszenicę dzieli się często nawet na trzy klasy jakościowe. Wszystko to pracuje na zysk gospodarstwa. Gospodarze udzielają się też społecznie, w organizacjach rolniczych, współpracują z okolicznymi rolnikami, producentami maszyn i mediami. I jak Wam się podobało gospodarstwo? Bo mi osobiście, powiem szczerze, bardzo. Widać, że świadomie tutaj korzysta się z najnowszych technologii. Widać, że przynoszą one wymierne korzyści, a pasja e, tych gospodarzy do techniki, do tych najnowszych technologii, do mechanizacji jest bardzo często inspiracją też dla innych rolników, ale też, co ciekawe, dla, tych, dla firm, które dostarczają tutaj sprzęty, bo gospodarze też nieustannie z nimi współpracują, zgłaszają swoje uwagi. Także macie pełen obraz tego gospodarstwa. Zapraszam, oglądajcie nas i śledźcie konkurs innowacyjnego farmera. Cześć!